Wypłyń na głębię, na swoją życiową głębię. Zatrzymaj się tu na chwilę i zastanów, do czego dzisiaj powołuje cię Bóg. Zadaj sobie tych 7 następujących pytań, a jeśli nie możesz teraz pochylić się nad nimi, zapisz sobie ten filmik na później, by móc do nich wrócić. Zacznijmy od wyzwania. Odkryj, do czego powołuje cię Bóg. Do życia z odwagą czy w lęku, do działania z rozmachem czy do kurczenia się w cieniu, do ufności czy do ciągłego kontrolowania wszystkiego, do mówienia w prawdzie czy do milczenia ze strachu, do ufnego kroku naprzód czy trzymania się tego, co znane, do pójścia w nieznane z Bogiem czy tkwienia w bezpiecznym miejscu bez Niego, do życia pełnią czy tylko przetrwania z dnia na dzień. Czy już wiesz, jakie jest Twoje powołanie, skoro jesteś dzieckiem Bożym?